Typowe rozwiązania dla wytrzymałych i sztywnych kompozytowych materiałów przekładkowych to rdzeń z lekkiego materiału, takiego jak balsa, pianka czy plaster miodu. Ze względu na specjalne wymagania, takie jak wytrzymałość, koszty, gęstość, nie pojawił się żaden materiał mogący być poważną alternatywą do tego typu wypełnień. Do teraz. Biorąc pod uwagę ogromne postępy na wielu obszarach techniki i przemysłu, w tym także przemysłu jachtowego, dziwi fakt, że technologia przekładkowa dla łodzi z kompozytów wciąż jest na podobnym poziomie co dekady temu. Takie same rodzaje materiałów rdzeniowych używane czterdzieści pięćdziesiąt lat temu dalej dominują wśród kompozytowych konstrukcji przekładkowych w przemyśle jachtowym. Sphere.Core S B C jest bardzo dobrą alternatywą. Dlaczego? Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy spojrzeć w przeszłość oraz w przyszłość. Klasyczne konstrukcje przekładkowe, które sprawdzały się od dziesięcioleci, mogą być teraz częściowo zastąpione przez lepsze rozwiązania. Obecnie możliwe jest znaczne polepszenie trwałości parametrów fizycznych, jednorodności laminatu, odporności na wodę oraz oszczędności czasu i kosztów. Właściwe działanie konstrukcji przekładkowych jest całkowicie zależne od bardzo słabego wiązania pomiędzy warstwą rdzenia a warstwą go pokrywającą. Każda, nawet najmniejsza wada tego wiązania, powodowana na etapie wytwarzania lub podczas użytkowania, całkowicie niszczy lub ogranicza jakość materiału. I właśnie to jest słabym punktem wszystkich klasycznych konstrukcji przekładkowych. Każdy klasyczny materiał rdzeniowy ma całkowicie odmienną strukturę niż warstwa wierzchnia kompozytu. Teraz dzięki materiałowi Sphere.Core S B C po raz pierwszy w historii możliwe jest wyprodukowanie całkowicie jednorodnego laminatu przekładkowego ze strukturą podobną do laminatu szklanego i pożądanymi właściwościami klasycznych konstrukcji przekładkowych. Użycie Sphere.Core'u S B C zamiast balsy, pianki czy plastra miodu oznacza niespotykaną dotychczas poprawę prawie wszystkich parametrów fizycznych i jakościowych laminatu. Ponadto cały proces wytwórczy jest o wiele łatwiejszy i oszczędniejszy. Prześledźmy proces powstawania Sphere.Core'u S B C. Specjalne termoplastyczne mikrokulki sprasowane są do postaci cienkiej warstwy. Ogrzewane kulki rozrastają się jak styropian do pożądanej grubości warstwy. Materiał otrzymany w ten sposób nazywa się Sphere.Core S. Musi on zostać następnie sprasowany mechanicznie do mniejszej grubości i w tej grubości utrzymany dzięki procesowi zszywania.
Rezultatem tej technologii jest Sphere.Core S B C, zszyty i skompresowany materiał o ograniczonej chłonności żywicy. Gęstość Sphere.Core'u S B C wynosi około czterysta kilogramów na metr sześcienny, dzięki czemu zapewnimy całej konstrukcji odpowiednią wyporność. Po przedstawieniu procesu powstawania Sphere.Core'u S B C nadszedł czas na udowodnienie praktyczności i łatwości jego stosowania oraz, co ważne, oszczędności czasu i kosztów. Proszę przyjrzeć się następującym działaniom. Nawet skomplikowane kształty nie wymagają specjalnych narzędzi. Przy pomocy jedynie noża oraz nożyc można z łatwością przyciąć Sphere.Core S B C do pożądanego kształtu. W przeciwieństwie do klasycznych materiałów, takich jak balsa, pianka czy plaster miodu, Sphere.Core S B C musi przed użyciem zostać zaimpregnowany żywicą aż do nasycenia. Przesycenie nadmiarem żywicy nie jest możliwe ze względu na właściwości materiału. Operacja ta może być przeprowadzana na zewnątrz formy poprzez zwilżenie materiału z obu stron albo wewnątrz formy poprzez odwracanie warstwy S B C do góry nogami. Sphere.Core S B C jest warstwą wewnętrzną i musi zostać pokryty z obu stron wzmocnieniem szklanym. Laminowanie powinno być wykonane w jednym procesie, mokre na mokre, aby otrzymać idealną jednorodność laminatu.
Po zetknięciu z żywicą poliestrową Sphere.Core S B C przyjmuje konsystencję łatwo kształtowalnej pasty, która dopasuje się do najbardziej skomplikowanych krzywizn. Krawędzie mogą być spłaszczone pod naciskiem wałka. Nawet płynne łączenia są możliwe do wykonania bez żadnych dziur lub wystających łączeń. Stosowanie Sphere.Core'u S B C oznacza ogromny krok naprzód. Zwiększa produktywność, obniża koszty oraz polepsza mechaniczne właściwości produktu. Już teraz wiele liczących się przedsiębiorstw zmienia swą technologię na Sphere.Core S B C. Zdolność do odkształceń laminatu ze Sphere.Core'u S B C jest bardzo wysoka, podczas gdy rozpiętość parametrów mechanicznych jest bardzo mała. W przeciwieństwie na przykład do balsy nie jest konieczne wyliczanie dużych rezerw bezpieczeństwa przy projektowaniu wytrzymałości materiału. Przewaga laminatu ze Sphere.Core'u S B C staje się doskonale widoczna przy porównaniu wytrzymałości na ściskanie oraz stopnia ściśnięcia z klasycznymi materiałami rdzeniowymi. Test pokazuje, że w przeciwieństwie do pianek P V C, balsy czy plastra miodu, wartości ściskania kompozytu ze Sphere.Core'u S B C są porównywalne z wartościami uzyskanymi dla laminatu z żywicy wzmocnionej jedynie włóknem szklanym. Kolejną charakterystyczną różnicę pomiędzy klasycznym materiałem przekładkowym a tym zawierającym Sphere.Core S B C można wykazać przy pomocy badania udarności. Test ten pokazuje, że połączenie wysokiego modułu włókien szklanych i elastyczności mikrobaloników powoduje, że materiał absorbuje znaczną część siły uderzenia i odznacza się sporą wytrzymałością.
Te znane przedsiębiorstwa już używają Sphere.Core S B C. Sphere.Core S B C to przyszłość kompozytów przekładkowych. Spheretex Germany jest jedynym przedsiębiorstwem na świecie produkującym płaskie materiały wzmacniające, składające się z włókien szklanych, węglowych lub aramidowych, których objętość jest znacznie zwiększona dzięki termoplastycznym mikrobalonikom. Te materiały, znane jako Spheretex i Sphere.Core, są wykorzystywane do produkcji lekkich kompozytów posiadających dobre właściwości fizyczne i mechaniczne. Wielu wielkich producentów materiałów kompozytowych z całego świata rozwiązuje swoje problemy konstrukcyjne dzięki Spheretexowi. Spheretex, gdy po prostu chcesz najlepiej.